Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku czy warto inwestować w souveniry? Skąd to pytanie, pewnie zapytacie? Przecież ja odpowiadałem na streamie, na wszystkim. No ale widziałem takie w komentarzach, więc sobie na nie odpowiemy, bo wiem, że tutaj jest sporo nowych osób, także witam wszystkich. No i generalnie dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie. Pokrótce przedstawię, dlaczego souveniry to nie jest najlepsza opcja, jeżeli chodzi o inwestycje. No i co, przechodzimy sobie do odcinka. Zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. No i tutaj przy tradzie powyżej 100 dolarów darmowe 5 dolków wpada dla Was. Także polecam z tego korzystać. No i tutaj również wpisujcie kod Kebus lub wchodźcie z linku w opisie, bo 35% plus do depozytu. Także jakbyście sobie coś wpłacali, to naprawdę fajny bonusik jest. No i przy okazji można naprawdę fajnie na tym skorzystać. No i naprawdę masa skinów, także zachęcam. No, przechodzimy sobie do suwenirów, dlatego że rzeczywiście ktoś tam w komentarzach pytał o souveniry. Zacznijmy sobie od w sumie suwenirów tych najnowszych, czyli Rio, czyli Antwerp, czyli Sztokholm gdzieś tam się zaraz nam wyświetli. No i generalnie, no halo, dobra, może wpiszemy tak, 2, 2, 1. No, generalnie, jeżeli chodzi o souveniry, dlaczego to nie jest inwestycja warta uwagi? Oprócz paru ewenementów i przypadków, które rzeczywiście miały sens, bądź sensu nie miały, ale z jakiejś przyczyny niewiadomej nagle wystrzeliły, to generalnie ta inwestycja jest po prostu kiepska. I już tłumaczę. Zobaczmy, wejdźmy sobie na jakiś losowy suwenir, czyli niech będzie to Inferno, dajmy wykres ogółem. No i spójrzmy sobie, najniższy możliwy, przypuśćmy, że jesteśmy geniuszami, jeżeli chodzi o inwestowanie, wszystko mamy w małym paluszku i generalnie jesteśmy super ultra przewidywalni, jesteśmy geniuszami i kupujemy w najniższym możliwym dołku, czyli za 11 zł. I sprzedajemy, bo jesteśmy oczywiście geniuszami, więc sprzedajemy w najwyższym możliwym piku, czyli za 20,46. Okej, czyli jesteśmy super, hiper dobrzy, jeżeli chodzi o inwestowanie. Na tej płaszczyźnie po prostu nie ma nam równych. Więc sprzedajemy w najwyższym możliwym piku 20,46. Kupiliśmy za 11. Szybko przekalkuluję, ile to jest procent. No plus minus 190% wartości przedmiotu. Więc teraz przejdziemy sobie do kapsułek. Jako że pokazywałem przykład ze Sztokholmu, przejdziemy sobie do kapsułek ze Sztokholmu. Więc wpisujemy sobie capsule Stockholm. No i przechodzimy sobie do kapsuł teoretycznie najmniej opłacalnych, jeżeli chodzi o Sztokholm, czyli do legend. Przechodzimy sobie do legend. No i jako że jesteśmy tacy dobrzy, to kupiliśmy po prostu w sklepie. Kupiliśmy po prostu w sklepie Steamowym za złoty... No i nie pamiętam, chyba za złotówkę wtedy jeszcze były kapsuły.
No i że jesteśmy geniuszami inwestycyjnymi, to sprzedaliśmy za 5,90 w najwyższym piku. <laughs> Czyli 600%. No ale okej, ktoś może mi zarzucić, że to nie jest ten sam odstęp czasowy i że jestem głupi. No to cofniemy się jednak do gdzieś tam tych okresów, gdzieś do tego okresu właśnie, w którym byśmy sprzedali souveniry. No i tutaj jest już ponad 2 zł, co daje nam przebitkę ponad 200% wartości przedmiotu, a nawet 300, tak jak widzicie w pewnym momencie, więc odpowiedź jest bardzo prosta. Są po prostu lepsze inwestycje niż souveniry. Jeżeli ktoś by chciał trzymać konkretny suwenir, na przykład Dusta 2, gdzieś tam licząc na to, że ta mapa kompletnie wypadnie z puli, jeżeli chodzi o jakieś tam, no w ogóle souveniry, to okej. Znaczy w sumie to już wypadła z puli map turniejowych, to jest okej, no ale nie wkładajcie w to jakiś Bóg wie jakich pieniędzy, bo to ten long term to nie jest long term pokroju na przykład RMR, który dla i tak niektórych był bardzo dużym wyzwaniem, żeby te kapsułki w ogóle przetrzymać. Tylko to jest long term na powiedzmy 5-6 lat, więc no tutaj tylko i wyłącznie to zależy od waszej cierpliwości i od tego, jak zarządzacie swoim ekwipunkiem. Więc generalnie polecam inne inwestycje i nie jestem zwolennikiem inwestowania w souveniry. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.